Witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Jesteśmy w lesie, już mam tutaj dwie piły przygotowane, rozgrzane. Już je rozgrzałem sobie, będziemy tutaj wycinać drzewka. Te dwa prawdopodobnie, tutaj sosnę i tego, to, o tutaj olcha, tak? Chyba się to olcha jest, nie wiem. Dawno nie było odcinków i pewnie też będzie tak nadal, że nie będzie odcinków długo. <laughs> Ale zanim zaczniemy ścinać te drzewa, pokażę wam Yanmara po renowacji. Długo wyczekiwany odcinek. Nawet mówiłem na odcinku, że niedługo będzie, a nie było. Więc wam pokazuję przyczepką samochodową. O, proszę bardzo, tutaj jest kulka wkręcona pod spodem. No, siedzenie jest jakie jest, nie jest nawet przymocowane, bo się urwał zaczep tutaj. O, proszę bardzo. No ale jakoś jedzie, jest trochę brudy, bo orał ostatnio. I teraz jak mi się uda, to zrobię jakieś przebitki, lecz nie wiem, czy mi wyjdzie, bo wiecie jak jest, nie? Początkujący. I jeszcze wstawię wam tutaj zdjęcia, jak on był malowany. Tak samo jak to było z kurnikiem, nie nagrywałem tego, ale robiłem zdjęcia etapów, więc tutaj tak samo zrobiłem. I pokażę wam. I teraz będziemy ścinać sobie drzewko, zaczniemy od tego.
Witajcie, dzisiaj remont ciągniczka. Już zostało tyle. W sumie nie wiem, czy się witałem, bo to już ten odcinek tyle trwa, że w sumie to nie wiem, czy się witałem już, czy nie. Chyba się witałem, ale nie wiem. Jest już pomalowane. Tutaj będzie jeszcze, tylko muszę to pomalować na czarno, ale to już specjalną farbą do gorącego, bo to jest tłumnik. To jeszcze będzie malowane na czerwono, ale nie zdejmowałem tego, bo tam jest strasznie dużo kabelków i nie wiem, czym się później połapał. Tutaj jest wszystko już poodklejana taśma, bo już wyschnięte. Trochę grzeje jeszcze, bo jeszcze tak gdzieniegdzie w niektórych miejscach, gdzie tak trochę grubiej poleciało, to jeszcze nie powysychało. O, tak się prezentuje. Yanmar. O, maski już są wyschnięte. Maska znaczy się, no. Ładnie, taki kolorek. Nie wiem, czy to jest oryginalny, jakiś wybierałem jakiś kolorek, tylko taki mi się podobał, czerwony. Widzicie, suche, ładnie się błyszczy. No i tak samo to już jest podklejane, trochę jeszcze zostało tylko tego do odklejenia tutaj taśmy. Ładnie wszystko się błyszczy na czerwono. Powiem wam, że chyba będzie aż szkoda nim pracować w polu, taki ładny. Tam jeszcze mam koła, które też są ładne, białe. No teraz tego tak nie widać, ale są bardzo ładne. Tutaj też są od świateł. Ten mocowanie takie świateł tutaj jest. Też jest białe. W kolorze kół. Bardzo ładne. Jeszcze jak będzie światło, słońce, bo jest już ciemno na dworze. Widać ciemność. <laughs> To zrobię przebitki tych kół, tego wszystkiego. Bo to się tak ładnie błyszczy, że aż kurczę, nie wiem, czy nie będzie szkoda nim jechać w pole. Dobra, zakrywamy, żeby się nie pobrudziło. W innym kolorze, wiecie, o co chodzi. O, tak pięknie. O, zakrywamy. Grzejemy, grzejemy, żeby było tak sporo nawet stopni. To już jest odtegowane. Nowy pasek kupiony został. Bo był taki sparciały. Zaraz wam pokażę. Odłożę tylko tutaj sobie. Tak o. Zobaczcie, był taki pasek tutaj do tego, do chłodnicy tutaj, do tego wiatraczka. Sparciały strasznie. Teraz jest nowy, kupiony. Ale on tutaj odkładamy stary. Nowy pasek. To są jakieś jego, nie wiem, specyfikacje. Ja się na tym zbytnio nie znam. Już wam pokazuję. Kurde, ile tak tu napisów jest. O, taki.
O. Na wielkość. Taki sam jest na wielkość. Więc dobra. Widzimy się już jutro, bo już nie będę teraz, bo już nie będę robił teraz. Kurde, się taśma przykleja do nóg. Trzeba ją posprzątać będzie jutro. Będę musiał jeszcze pomalować to. Będę jutro to malował. Już jest podkładem pomalowane. Wyschło. Na czerwono to będzie. Będę musiał to wszystko okryć folią, bo no mówię, nie zdejmowałem. No, błyszczy się. Jak nie powiem komu co. Tam to tak samo się błyszczy, tylko tam to jest taki bardziej trochę matowy. Dobra, sobie odwieszę te pasek tutaj, te dwa paski, ten popsuty też stary. Tu mam bolec, filterek, wszystko jest. O, widzicie, światełka, bak, chłodniczka, czarna na czarno pomalowana. Światełka tutaj są te ramiona od podnośnika. I tutaj właśnie zostały takie elementy, które będą właśnie białe, ale zostały nie wiem jakim cudem pominięte, bo były tutaj, tam leżały i były przykryte. I zostały pominięte. I to też zostało. To jest tylko pomalowane podkładem. Dwa razy. Trzeba to pomalować na biało. Więc no. Trudno. Trzeba będzie to później przykręcić, jak będzie maska. Muszę jeszcze jeden element też się zapowiedział, bo to wszystko było tak, nie wiem, jakoś tak się podoba. Bo widzicie, swój porządek tutaj jest, jak to się mówi. No. I dostał taki element do maski, to maska do tego jest przyczepiona i masa tutaj też jest. No, nie wiem, kurde. Jego raz, kabelek <laughs> do akumulatora. Tutaj na cztery śrubki, to jest to z tego miejsca, zaraz wam pokażę. O stąd, to jest to. O, jakoś tak to było tutaj <laughs> przymocowane. Stąd chyba. O stąd, tutaj są, no. O stąd było to było tak tutaj, no. Dobra, nieważne. I to wszystko wyczyszczę. Bo takim druciakiem do szlifierki kątowej jest, idzie to wszystko dobrze. No. Już się nagrzało dość porządnie. Jeszcze chwilę tu pogrzeję, żeby to wszystko dobrze wyschło. Kurde, jak mi się podoba ten kolor. Ten jakiś napis tu jest. Tylko go nie widać zbytnio na kamerze, bo się za bardzo błyszczy. Zobaczycie w świetle dziennym, bo ja już widziałem, jak to widziało było w świetle dziennym. Szukałem jeszcze takich naklejek, ale nie ma takich naklejek na internecie, przynajmniej ja nie znalazłem. Jeżeli znaleźliście, możecie podesłać, najwyżej się naklei już, jak będzie nam skręcony ciągnik. Ale naprawdę, muszę się ładnie, nie mówcie, że nie, bo ładnie się błyszczy. No, dobra. Do zobaczenia później.
Drzewo mamy łobalone, trochę <laughs> to było nagrane, ale no, coś tam wam pokażę i w ogóle jak mi się tam coś uda, to wam pokażę zbliżenie, jak koniec oddał, prawie mi w twarz. Jak się uda, to wam to przybliżę, ale poleciało tak na łąkę trochę. Obetnę zaraz gałęzie i będziemy pakować grubo na przyczepkę. Te grubsze gałęzie też powybieram. No myślę, nawet dobrze powiedział, prawie tak jak chciałem, bo chciałem tam, żeby bardziej tak na skosa poleciało, ale tutaj jest, wam pokażę z bliska, może tutaj jest jakieś takie ucięte drzewo i się zaparło i to tak się zsunęło, dlatego tak źle poleciało, ale tak to poleciało praktycznie tak jak chciałem. I mam klinika też, klina mam, tylko miałem dwa kliny, ale jeden gdzieś zniknął mi. I ten klin żółty jest trochę przymały i tu się był ucięty kiedyś. Jest trochę przymały i go wbiłem do końca i to drzewo nadal nie chciało polecieć, a czerwony miałem też i był trochę większy. No ale trudno. Dało radę, dało. Jest dobrze. Ja mam już tutaj załadowaną całą przyczepkę drzewa. Nie układam tak jakoś bardzo, bo i tak by się zmieściło. Tylko kurczę, jak ścinałem to drzewo, to ta trocina z tego jest taka jakaś taka strasznie przyklejąca się. I tutaj ta piła się zapchała. Ja wam pokażę. Bo w tym miejscu się zapchało to ta zębatka i no się udało mi rozebrać, dobrze, że wziąłem dwie.
Chociaż sobie tą drugą też ściąłem. A ta mała się tak zapchała, że nie da rady tego tutaj zrobić kluczem samym. To tylko klucz sobie wziąłem i paliwko i w ogóle. Dobra, wracamy teraz do domciu. Pokażę wam jeszcze, jak Jan Majer odpala. O, tu mam pićku. Kurczę. Cenzura powinna być. <laughs> Wam teraz to pokażę sobie. O. Dodajemy gazu delikatnie. Sprzęgiełko. Puścimy sobie na luz na razie. Powiem wam, że jakoś bardzo nie kopci. Teraz sobie wrzucimy sobie, nie wiem, jaki nawet bieg, ale przedostatni bieg sobie wrzuciliśmy. <laughs> Jakoś bardzo nie kopci ten traktor, jak widać. Motogodzin ma tyle zrobione. U nas dużo nie jest eksploatowany. Olej był już wymieniany raz i filtry, bo mamy go już prawie rok. Nie no, z rok już jest ten traktor u nas. O, sobie ciągnę przyczepkę teraz. Dobrze się nim ora, tylko że mamy pług jednoskibowy i długo to idzie, ale jak na taki traktorek to idzie z tym pługiem jak strzała. Tutaj mamy, o, Ursusik. Kurczę, nie widać, <laughs> bo trzęsie. Poczekajcie, zahamuję. Ursusik tutaj jest. Nie widać go. O, Ursusik, gałka. Znaczy wspomaganie kierownicy, Ursus. <laughs> Dobra. To ja się z wami żegnam w tym odcinku. Czyli tu nie chcę ostrości złapać. Mam nadzieję, że traktor wam się podoba. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. I nie wiem, kiedy on będzie, ponieważ no, nagrywam jak nagrywam, miałem dość długą przerwę, bo nie ma czasu. Ale no, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.